Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kuborro, witam was na moim kanale. Czekaj, co? Sekundka, Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w bedy, bo tak, bo po prostu miałem chęć na bedy. Dzisiaj na serwerze Mineplay, na którym już nie miało być bedów. Ale z dwóch powodów jest na tym serwerze dzisiejszy Bed Wars. Konkretnie, bo Koko nie miał czasu, a na Krystalu nie ma wystarczającej ilości osób, żeby zagrać, więc niestety gramy na tym serwerze. No cóż, co poradzę. Dzisiaj będzie krótki odcinek, ponieważ dzisiaj chcę szybko zwięźle na temat. Chodzi o to, że dzisiaj chcę dużo ogłoszeń dać. Pierwszym z nich, jednym z ważniejszych jest to, że po poprzednim odcinku, poprzedni odcinek było mnie bardzo słabo słychać, więc przepraszam za to, ale postaram się naprawić to. I piszcie mi jakieś challenge do Bloonsów Tower Defense X, z którego był ostatni odcinek. I kolejnym ogłoszeniem jest to, że za niedługo mam egzaminy próbne, więc może być przerwa w dostawie moich odcinków na mój kanał. Więc nie chciałem już robić przerw, ale może być przerwa tygodniowa. Gramy tutaj i to z tych bardzo ważnych tyle ogłoszeń. Ważne też jest to, ale trochę mniej, żebyście wbili na mój serwer Discord w opisie znajdziecie link. On pisze do mnie. Ok. Tak, będę miał team z niebieską drużyną, która nie mam pojęcia gdzie jest. Zobaczymy za chwilę. Gdzie są niebiescy? Są chyba czerwoni. O, niebiescy. Ja już sobie tak, nie ulepszenia. Sklep. Nie stać mnie, ale stać mnie trochę na terakotę. O, a nie, zły przycisk. Się dziwię, czemu nie mogę kłaść terakoty, a ja tutaj po prostu ma... Co? Tak szybko? A ja mam włączony kontrol, ale nie szybko, ale szybko stracili swoje łóżko już. Podejrzewam, dziwne. Czy przez przypadek to nie są czerwoni? Nie wiem. Dobra. Wstępne obudowanie jest załatwione.
Jakbyście chcieli, żebym grał na jakichś teksturpakach, to przysyłajcie mi po prostu teksturpaki do gry, bo nie ma żadnych. Na mój e-mail, który znajdziecie w opisie też. I tradycja, co już robi każdy, absolutnie każdy youtuber. Jeśli film się wam spodoba, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. No, cześć. X, Julia, X, X, Julitka X. Mam nadzieję, że mnie nie zdradzi i nie zacznie mi kopać łóżka. Nie wiem, powiedzieć jej mu, że jest na odcinku moim. I pięknie. Łóżko obudowane. Wstępnie. Teraz jeszcze wełna. Idę pod diaksy. Napiszę jej wiadomość. Działa tu SMG, SMG. Aha, działa, dobra, to jak on to jest? X Julitka X. Podłoga X Podłoga Julitka Podłoga X Podłoga. Jesteś na odcinku. Nie możesz napisać do tego gracza. Czemu? O, dzięki. Masz CC? Zobaczmy, czy ma Discorda. O, szarzy tracę łóżko. X. No. X. Julitka X. Tak, Julitka. Dobra. Teraz trochę będziecie widzieć beznadziejny ekran, bo będę wpisywać jej Discorda. Julitka. Znajomi, dodać znajomego. I U L I T K A A 9728 9728. Dobra, wracamy do odcinka. Idziemy po diaksy. A nie, to są M, tam są diaksy. Ała. Dobra, idziemy po diaksy.
Nie wiem, czy przyjęła zaproszenie, nie? Po tej rundzie... Dobra, zrobimy dwie rundy. Masz tu dwa. Ja sobie zachowuję dwa i idę po pułapkę. Bardziej po spowolnienie i po alarm. Nie wiem, czy alarm mi jest potrzebny, jeśli ona tu ze mną jest. On. Załóżmy, że ona. Ochrona. Kopacz. Wyczerpanie. Alarm. Dobra, kupuję wyczerpanie i alarm. A ja za chwilę powrócę. O. Cześć. Jesteś na odcinku. O, różowy. Trzeba się uzbroić. Firebola! Why not? Czekaj, to się nagrywa? Przepraszam, że znowu będziecie widzieć czarny ekran, ale... Tak, nagrywa się, dobra. Sklep, fireball, fireball, dobra. O nie. Won stąd! Won stąd! Straciłem łóżko. Straciłem łóżko. Kurczę, co za świnia. Dobra, sklep, fireball, fireball. Wszystkie pieniądze na fireball, żebym mógł się jakkolwiek obronić. Dobra, stąd snajpię. Nie trafiłem. Nie, nie. Nie. Nie! O nie, straciła łóżko. Nie. Gdzie ta, podaj nazwę. Ciężko się domyślić mojej nazwy na kanale. O nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Kurczę, nie. On mnie zabija, 100%. Nie żyje już. Nie żyje już, 100%. Won stąd! Idź stąd, idź stąd! 17 HP, dawaj, no, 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 dawaj, no, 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 dawaj, no, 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 no. Porażka. Eee. Widzowie, robimy drugi odcinek. Znaczy nie drugi odcinek, tylko drugą rundę. A ja sobie pozwiedzam, póki ona jest AFK. Ona w ogóle tu jest? Jest, no, jako widz. O, jest, widzę. Widzę jej główkę. Jego, nie wiem, załóżmy jej. Po niku załóżmy jej. No cóż, druga runda.
To jest sama mapa? Sama mapa? Nice. Miło mi się z tobą gra. Bardzo miło. Przyjemnie się gra. Jak się ma kogoś, kto nie chce cię zniszczyć po pierwszych sekundach, to miło się gra. Lubię takie gry. Dobra, przeglądam mapy. Szarzy, biali, aqua, niebiescy, żółci, zieloni, to tam będą czerwoni i koniec czasu. Jestem czerwony? Jestem znowu aqua! Jej! Czas pozbierać złotko. A mamy idealny, mamy ten sam spawn co ostatnio. Dobra, pozbieram sobie trochę. Jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze. Dawaj złotko. Złoto dawaj. No, mam złoto. Drewno i glina. Że gliny mam więcej, to znaczy terakoty, bo to terakota. Dziwnie wygląda jasno-niebieska terakota. Niezbyt jak jasno-niebieska terakota. Teraz z deskami. Pięknie, jeszcze tu. I jasno-niebieską terakotą. Potem jeszcze szkłem. I ogólnie będzie git. Sobie też jakoś uzbroję się. Nie stać mnie na to. No cóż. Dobra, może już mnie stać? Stać mnie? Nie, dalej mnie nie stać. Teraz mnie będzie stać. Stać mnie na to. Trochę tego i wełnę. Wełny dużo. No, git. Teraz sobie wszystko ładnie obuduję. Teraz jeszcze wełna. I pod diaksy będzie można iść. Właściwie sobie odłożę całe żelazo, żeby nie stracić. W przypadku spadnięcia w otchłań. Wolno się buduje, ale się buduje do nas. X, podłoga X Juleczka, Julitka, nie Juleczka, Julitka, przepraszam bardzo. Julitka do nas się buduje, bardziej dom, tak, do mnie. Pięknie, o, ładnie obudowane.
Pięknie. Tu jeszcze, tu, o. Ładnie. A czemu mi się... Wy to widzieliście? Tu łóżko się pojawiło. Dobra, i teraz idziemy do niej. Nie umiem trafić. Kurczę. Marnuję bez potrzeby wełnę. Pięknie. I teraz pod jaśliki. Dam, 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 dam. <laughs> Przyjemnie mieć kogoś w sojuszu. I dosięglam. Jej! I oczywiście połowa diamentów, które tu były dla niej, bo ona dokończyła tą budowę. A ja idę po spowolnione kopanie. Ulepszenia. Nie, tu są ulepszenia. Wyczerpanie. Zasadzka, nie, nie będę tego robił. Kupię sobie lepszy piecyk. A, sobie kupię też wełnę, bo już nie mam. Ile żelaza, no dobra, panie. Żelazny secik. I w sumie to tyle, na co mnie stać. Dobra, odłożę to, a za resztę kupię wełnę. Budulec. Cudny budulec. O, wełenka. Nie rozumiem, czemu jak zbieram czyjąś wełnę, ona zamienia się na kolor mojej drużyny. Szarzy mnie niepokoją. I to trochę bardzo. Ale co poradzę. Szarzy w ogóle istnieją, no cóż. Ja idę po M. Pyk, emeraldy 2. Cześć, szary. Nie chcę z tobą mieć żadnych problemów. W sumie mogę cię zabić nawet. Mam seta. Co te? Sad, że nie masz ostrości na mieczu. Wiesz co? Za chwilę se kupię. Mam już 6 emeraldów, jeszcze trochę i będę miał na obsa. Ale wiem, że szary tu jest, więc uciekam. Cześć, szary. Ej, co to? Szary! Szary, ty... Szary! Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Chodź tu! Co do mojego łóżka idziesz? Szary, chodź tu. No. I dobrze ci tak.
O. Diaks mieczyk i mnie stać jeszcze na niewidzialność. Teraz sobie kupię i zniszczę szarego. Czas na wyeliminowanie szarej drużyny. Nie ma tak. Nie, ja zniszczę szarego. Ile to kosztuje? No, czemu są takie długie opisy? Ja nie widzę, ile to kosztuje przez to. Już? Nie. Jeszcze jedno pewnie. Już. I co jest? Dobra. Nieważne, to ona. Jak ja się przestraszyłem, że ktoś tutaj wbił. Zaczekaj, co? Sorry. O. Nie mogę, czemu nie mogę wysłać tej wiadomości? Czemu ja wiadomości nie mogę wysyłać? Nie wiem, ale kupuję sobie ostrość na mieczu. A resztę diaksów dam jej. Wiem, nie wiem. Sądzę, po niku sądzę, że to ona. Dobra, idę na szarego. Szary jest tam. Ojoj, szybko odłożyć miksturę. Chodź tu, szary. Gdzie jest szary? Nie! Nie! Masz problem. Masz problem. Jestem żelazny? Mam jak miecz. Oj, nie. Dawaj. Tak! No cóż, przykro mi. Idziemy na szarego, tylko nie niszcz mi łóżka. Biorę sobie miksturę i ja lecę na szarego. I kupię sobie też za całe moje żelazo przecudne silverfishe i fireballe. Na razie wełnę tu. A, dobra. Różne. To był silverfish. Nie wiem, to chyba. Pięknie. Jeszcze troszkę i mam jeszcze jednego fireballa. Czas iść na szarżę. Nie ma szans z dwoma osobami. Jeszcze sobie wszystko ładnie tu ustawię. Pięknie. Ja na niego idę. Zniszczę go. Nie ma szans. Piję miksturkę. Nie widać mnie. Idę na niego. Tylko żeby teraz nie zepsuć tego. Za wcześnie wypiłem. No cóż. 8 diaksów. Ja sobie kupię za te 8 diaksów pancerz. Dobra, mam pancerz drugiego poziomu. Czekaj, jaka to drużyna? Drużyna, która nie istnieje. Okej, idę do szarego. Nie będzie ze mną się tak bawił. Tylko niebieski może tak bawić się ze mną.
Ojoj. Ojoj. Szarzy? Szara jest wyeliminowana, naprawdę. No dawaj, no. Pik! Fireball! O nie, ma łuk. Wycofuję się. Nie uciekam. Bardzo szybko uciekam. Pomykam, że chyżo. On chyba we mnie strzela. Cholera, spadł w otchłań. Kto jeszcze jest? Różowy. Aha, czyli różowy jest awczy. Dobra, mamy na kolejną potkę niewidzialności. Oki, oki, nagrywa się? Czekaj. Nagrywa się, całe szczęście, już się bałem, że ja tego nie nagrywam. Nie wiecie, widzowie, jak ja się zestresowałem. Taki fajny gameplay, a tutaj nie nagrywa się. To by było straszne. Masz tu dwa emeraldy. Idę kupić potkę na niewidzialność. I lecę na czerwonego. Czerwony będzie miał problem. Będzie miał problem czerwony. To jest najdroższa potka, jest na niewidzialność. Ej, co jest? Nie, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Won, won mnie stąd, won mnie stąd. Pasza won, pasza won. Kurde, nie, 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 idź, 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 idź. Ma 5 HP, nie żyje, udało się. Ej, ej, co, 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 co? Jak ja się zestresowałem. Normalnie, widzowie, zawał. Ulepszenia. Sieć diamentów. Drogo trochę. Fireball. I jeszcze miksturkę tu odstawię. Jak ja się zestresowałem, a niestety niebieska drużyna już nie ma łóżka, więc tym bardziej się zestresowałem. Że mój sojusznik umrze. Ej, co jest? O nie, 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 nie. Dobra, jeszcze tutaj. O ty. O ty. Biorę fireball i na ciebie lecę. Pyk. Mam 3 firebole. Pyk. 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 A, już nie mam fireballu.
Mam 40? Nie mam 40. Kurczę. Co tu robić? Oj, oj, oj. Szybko mieczyk. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, no. Umarł. Nice. Ja potrzebuję jeszcze dwóch diaksów i mogę niszczyć most absolutnie. Nie będzie nam już potrzebny, jeśli będę miał jeszcze dwa diaksy. Nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co to miało być? Co to było? Rum, rum. Nie wiem, co napisał. Dziwne. Dobra, kupuję trochę wełny i idę po te ostatnie parę diaksów. Nie będę musiał wychodzić z bazy. Nie wiem, czemu czerwony nie zniszczył nadal różowego, jak on awczy, go nawet nie ma. Dobra, mam ostatnie dwa... Kurczę. Idź sobie. Nie możesz różowego atakować. Co mi ci tak na mnie zależy? Dobra, miecz. Chodź tu, nie, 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 nie! Ja cię, co mu tak bardzo na mnie zależało? Ulepszenia, ostatni piecyk. Co jeszcze kupić? Kopać, będę szybciej kopał, nice. Kupuję firebole. I niszczę most. Jeszcze spudłowałem. A czemu on tak na mnie zaszarżował? Nie na różowego. Dobra, pyk, pyk. Czemu to tak leci dziwnie? Voila. Ech, trzeba zniszczyć tego czerwonego, bo będzie ciężko samemu. Dobra, przynajmniej mam już emeraldy. Więc można... No tak. No tak, przecież nie mam łóżka. Bo teraz bym sobie mógł łóżko budować. Mikstura szybkości, jump boost, rzucany most czy emeraldy. Mam tylko jednego. On ma awczy czy co? Nie wiem. Może na Discordzie coś pisze? Nie wiem. Nie wiem, co jest. No ale czemu nie dostaję tak długo? Dobra. Na pewno to mi będzie potrzebne.
Dużo budulca. O nie. Przyszedł. Dobra. Mikstura niewidzialności. Mikstura szybkości. Mikstura skoku. Dobra, idę na niego. Wiem, że przez to pewnie zginę. Nie pewnie, tylko na pewno już nie żyję przez to, że tam na niego idę. Albo se pójdę do szarych najpierw. Ominę go. Całkowicie. On mnie nie zauważy. Ty, to jest... Widzowie, to dobry pomysł. Ominąć go. Ej, co? No dobra. Nie, bo mi się teraz przewidziało, że czerwony już nie ma jakby łóżka. Pancerz lepszy. Lepszy pancerz. 3 z 4. Dobra, skok. Dobra, miecz. Mikstura szybkości. I jump boost. I cisnę. Dawaj, dawaj, go, go, go. Mogę tędy? Leć, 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 leć. Uff. Jaki stres mnie teraz bierze. Dobra, jestem u czerwonego. Teraz niewidzialność. Kurde. Nie, dawaj, dawaj. Tak! Tak! Udało się! Tak! Dawaj! Dawaj, Julita. Julitka, dawaj. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Dasz radę. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dasz radę. Jak ja się trzęsę cały. Dasz radę. Wybronisz to. Zniszczysz go, dasz radę. Gdzie on jest? Idzie. Na pewno idzie. Nie, jednak nie idzie. Poobserwuję, gdzie on idzie, żeby wiedzieć. Dasz radę, wierzę w ciebie. A jak to było dobre. Jaka ta akcja była dobra, szkoda, że umarłem. Dawaj, Julita, Julitka. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Idziesz tu, czy nie idziesz? Nie, kampisz. Bardzo dobry pomysł, lecz czasochłonny.
Napiszę jej na Discordzie, że idzie. Kurczę. Jak ja się stresuję, widzowie, powiem wam, że tak stresuję, mimo że już przegrałem, to ja wierzę, że Julitka da radę to wygrać. Przynajmniej ona. Jej życzę, bo miała ze mną sojusz. Dobra? Jeśli będzie na środku, to znaczy, że idzie. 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 Zobaczmy, jak da radę sobie Julitka. Tu już nie kampi? Kampi jednak. Idzie, idzie. Widać go nawet. Z jej perspektywy ją było widać. Kto wygra? Dawaj, Julitka. Wierzę w ciebie. A czy on ucieka? Czy on O nie! Dobra, będę ją informował o wszystkim. Ma niewidzialność. Dawaj, Julitka, wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Jest koło ciebie! Dawaj! Dawaj! Nie! Ech, no cóż. F5. Czekajcie, chcę się zobaczyć F5. O. Tym akcentem smutnym, że Julitka przegrała, kończymy dzisiejszy odcinek. Żegnam was. Do zobaczenia. Pa!